Ponieważ zadano mi pytanie, nie zdążę dokończyć. Niepisaną zasadą jest, że zdjęcie przy karabinie jest prawie obowiązkowe i może być w hełmie.
No właśnie, a to dobrze, dobrze, dziękuję.
Zostawiło.
Tak, niemiecki. Daleki, ziarna gotowe. Dobra, ściągaj. Zamknij. Teraz wiemy, Andrzej, jak wyglądało, zobacz, stanowisko z łomem.
O, trochę waży.
Stań tam. Patrz się na mnie.
Tak jest, tu pan mówił, że można założyć hełm. Ale czemu taki nowoczesny hełm? Są starsze.
Czekaj, zrobię tak. Dobra. Bo myślałem, że to niemieckie, a to jest nowy, nie? Dobra, wyłącz sobie. Zobacz. Zobacz, tu pokazane, jak strzelali, nie? A, to śrubą kierował dół ten, czyli odległość.
Tak, góra, dół, tak.
Odległość. Zobacz, ten jeden podkręcał, nie? Jak powiedział, że za blisko ogień. No. Filip, spojrzyj się.
Dobra, teraz wymieniamy. Ciach. I jedziemy dalej.
Ogrzewanie, ale wychodziło gdzieś na górę, nie?
Tak, to widziałem. No u góry zawsze było, a tu zobacz, blacha przeciwodłamkowa. Fajnie, bo nie ma wilgoci.
Tu kierunek zwiedzania. Chodźcie najpierw do izby żołnierskiej. 2, 4, 6. No dało radę tutaj, jak wiesz, wilgoci nie było.
No teraz nie ma, elegancko jest.
Ogrzewanie. W zimę podejrzewam też stała temperatura, bo przysypane tym, nie?
Na pewno.
Ta koza tam stała jeszcze, ogrzewała.
A, wilgoci nie ma, bo jest osuszacz. Tu wentylacja to mało, trzeba osuszać.
A, może tak. To może była.
No ale jako
Wilgoć, nie?
tako może być, no co?
Ale jak teraz wejdziesz, to nie czuć tej staroci, nie?
Nie, nie czuć wilgoci.
Tak jak w tym pałacu, co byliśmy, wszedłeś, to czuć taką starość było, nie?
Elegancko jest.
Chodźcie tu. A, Andrzej. To było na działko, stanowisko. Tu, zobacz. To jest duże okno.
Ale wiesz, nie sugeruj się, bo tu są takie kalibry.
O Boże, jakie ciężkie.
To jest...
Nie, to nie są te pociski.
A to jest udomkowy, w środku pusty.
To wiesz, to tam...
Kaliber 280. Schleswig-Holstein, a tu jest jego podstawa. Wow. Szok.
Wiesz, 37 to były takie małe, ale chodzi mi, że na działko.
No.
Tu było na działko. Zobacz. Dwa te, dwie płyty, dwa drzwi. Tu otwierali, tu wystawiali. A był ostrzał, zamykali, cofali i tyle. Na 100%.
Jeszcze tu były takie schodki.
Co to jest? Partia numer, wytwórnia numer 3.
Zobacz, jest napis. Militaria znalezione w okolicy schronu, Andrzej. W okolicach schronu.
Czyli Schleswig strzelał do tego bunkra.
No, nie tyle do tego bunkra, ale na pewno w tym kierunku.
Niekoniecznie
To jest, słuchaj, z tego, z kopuły.
Tak. To jest wizjer.
Odlane, nie?
Tak. Odlew. Co tutaj jeszcze? To są zasobniki na amunicję. Takie zasobniki kiedyś widziałem na plaży.
Ale to jest napisane. Pocisk burzący kaliber 280.
Przed plażą na Babie Doły, jak się idzie.
Takimi pociskami. Nie wiadomo z czego to jest.
Takie leżały. No nie wiem, czy takie, ale większe leżały.
No dobra, ale jak tu znaleźli w pobliżu, to przecież artyleria jeżdżąca nie ma takich. To musiało być z okrętu wystrzelone tu, nie?
To z okrętu wystrzelone.
A jak jest napisane, że znalezione w okolicach schronu?
to Schleswig strzelał.
Co?
O, polski hełm. Zażarty. Takie zasobniki to ja kiedyś na tym, na plaży na Babie Doły i to znalazłem. Łuski podobne. A tu takie jest haubic chyba, nie? Bo takie krótkie, ruskie.
Ile to, zobacz, żelastwa takiego, co zabija ludzi, nie? I po co to wszystko?
Okej.
Zamiast żywność dla wszystkich ludzi, każdy byłby szczęśliwy na świecie.
Wtedy się ludzie namnożą i będzie jeszcze gorsza wojna, bo będą sobie surowce zabierać. Trzymaj, trzymaj na razie, filmuj. Trzymaj latarkę. Zobaczymy. Puste w środku.
Pusta.
Ale miejsce było na ładunek. O, konkretny. No zobacz, uderzyło w coś, pękło. Czubek się jeszcze zachował cały. No to kurczę, waży ze 20 kilo. Szczerze. O, te to lekkie, bo puste w środku. I co, wystrzelone było, czy nie było wystrzelone? Nie było, bo nie ma śladu bruzdy. O ile chodzi o ten pierścień, ale to jest chyba to, nie? Pierścień wiodący. O, coś takiego jak tutaj. Gwint z lufy nacina to. I doszczelnia, żeby gazy bokiem nie wyszły.
Co, idziemy dalej. A. Dobrze. A. Andrzej, kopuła pancerna dla karabinu maszynowego. Jest szkic. No była, zobacz.
Ale co, ona była obrotowa?
No dobra, to...
To było obrotowe.
Nie, nie, zobacz, to było obrotowe.
Aha, to było obrotowe.
To było obrotowe.
Może było z każdego stanowiska strzelać. 5, 6, 7.
Strzelać. Tak.
No dobra.
A, zobacz, w dolnej była lufa, a przez górno patrzył, nie? Tak jak tu. Widzisz, w dolnej stawione, przez górne patrzył. To zgadza się, nie?
Taki pancerz.
Czekaj. Skutecznego ognia na...
Grubość sięg 18-19 cm. 18 ton, tak?
A zobacz, Andrzej, widzisz cztery pełniące rolę strzelnicy tam i dwa obserwacyjne, czyli te małe były obserwacyjne.
No dobra, to teraz rozumiem, jak to było.
Tylko co? Oni musieli tam być, stać. A, dobra, to było wejście.
Mhm.
Wejście.
Zgadza się.
Wejście i
A tutaj stał ten karabin, ta podstawa na
tak, to jest
Tu były
karabin.
jarzmo, tu jest tak, śruby do
schody.
Tutaj szła ta rura.
karabinu.
Czyli podstawa była.
Tak.
Nie.
Tak, fundament.
Fundament.
Tutaj była rura.
Tu pewnie rura ta z chłodzeniem, bo tu był on chłodzony.
Mhm. Tak, tak, tak.
Albo wyrzucał tędy łuski.
A łuski wyrzucał.
Łuski wyrzucał. Ale to co, w takiej rurce by się nie zablokowały? No.
Albo nie, podejrzewam, to był odciąg gazów, nie? Tu chyba łuski wypadały, co?
Na podłogę?
To. Później zbierał po walce.
Spróbuj otworzyć te drzwi. O. I co tam było? Nic nie było. Może to była gaśnica.
Może coś mieli tutaj, nie wiadomo co, nie? Andrzej, no zobacz, tu rura też funkcjonowała. Kopuła pancerna, nie? Tu łączność. Tu dalej, co tu jest?
Tak.
No dobra, to tutaj może, wiesz, może dowódca, łączność, nie?
Tu są te rolki na kable.
Tak, jak przerwana łączność, to patrol musiał iść, nie?
Tak.
Z rolkami. Węzeł łączności.
I co tam, wezwałeś pomoc?
No gadaj z nim, podnoś i gadaj, wzywaj. Wzywaj alarm.
Ja Odra, ja Odra. Grab, wzywam cię.
O, poświeć tu, zobacz, to się wyciągało i do odpowiednich różnych przełączałeś. Z kim chciałeś rozmawiać. Andrzej, poświeć tutaj chwilę. Czekaj, zobacz, widzisz. Tu może, o.
No, apteczka mogła być.
Wykorzystywano, nie? Apteczka. Zapasy.
Tu jeszcze graffiti jest z 39.
O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. O, Andrzej.
Czekaj, czekaj, czekaj. Brzeski. Nie przeczytam chyba, co tu pisze.
Następne łoże do CKM.
Brzeski.
A tu?
39.
Co tutaj było?
Dnia 14.09, tak?
Andrzej.
14 wrzesień 39.
Bardzo ciekawe urządzenie, Andrzejku.
Czekaj, zaraz, zaraz.
Bardzo ciekawe.
Bo tu magazyn żywności jest.
U, kolejny kamień.
Andrzej.
O, ja się zastanawiałem.
Kibel przenośny, patrz. Zamykali, na dwór wylewali.
Podejrzewam, że i tak waliło w całym bunkrze i tak.
Zobacz.
A tu był pisuar.
Tu jakiś wentylacyjny pewnie, nie?
No, musiało być przecież.
Wentylacyjny. Nie, bo tu czuć ciągnie to powietrze.
No to już żołnierze po dzisiaj by mieli dosyć jest.
Zobacz.
Taka deska, zobacz, żeby nie było zimno.
Siadali, wysrali się, zamknęli, jak ogień był, dostałeś sraczki, to musiałeś gdzieś, nie?
To raczej tylko podczas ognia.
Tak, a powiedziałem, tak, na pewno na zewnątrz się załatwiali, nie?
Wyłącznie w trakcie walki, nawet piszę.
Wyłącznie w trakcie walki.
By mnie znienawidzili, jakby był ostrzał.
Tak jest.
Instrukcja nakazałaby, jeśli tylko możliwe, korzystać z latryny.
A tu?
Ogrzewanie.
O, tu nie ogrzewanie, to jest wentylacja.
Wentylacja. Czekaj.
Wentylacja.
Maszynownia i akumulatorownia.
Nie, to nie jest taki. To nie te czasy.
Maszynownia i akumulatorownia.
Tak.
O, mam coś, mam coś.
Czyli musieli mieć też zbiornik na paliwo.
Andrzej, a tutaj?
Teraz to wiadomo, działają osuszacze.
Ale nie, na działko to by było... Andrzej, na działko to by było za małe tu, co?
Czekaj, czekaj.
To raczej karabin maszynowy to.
Tu jest ile, jakie natężenie mocy wytwarzają. Bezpieczniki.
Czekaj, co tu pracuje?
Osuszacz.
Tu gdzieś schowałem. A, tu. W tej skrzynce.
Tak, bo tutaj inaczej to by była przecież wilgoć.
Zobacz, Andrzej, tutaj.
Czekaj, czekaj. Tylko zobaczę tutaj. A tutaj co to jest? No proszę, drugie działko.
Albo wyjście awaryjne. Po co schodki?
No w sumie tak. Schodki. Tak, są schodki.
Rygle? Mi się wydaje, że to wyjście zapasowe.
To raczej będzie wyjście.
Bo z bunkrów były wyjścia zapasowe.
Musiało być. I to dwa były wyjście zapasowe.
Gdzie jesteśmy? A, dobra.
To może była rzutnia granatu.
Pan tu siedzi.
Wyrzucał granat i można było wtedy wyjść, nie? Jak granat wyrzucił.
No zapytamy się. Mi się wydaje, że to wyjście zapasowe, co?
No raczej tak. W takim razie.
Wejdziemy tu jeszcze w prawo, tam stanowisko. Filip, tu nie byliśmy. Tu w prawo, tak, gdzie idziesz, no.
Tu. Tu przeszkody, potykacze. Przeciwpiechotne.
Wiesz, stanowisko, nie? Do CKM-u, Izba Bojowa CKM-u.
No. Czekaj, czekaj.
A tutaj? A, Andrzej, no mamy już. Szyb kopuły armaty przeciwpancerne.
Słupki nośne przeszkód z ludzi przestaje.
Ale co, tutaj armata przeciwpancerna?
A przecież tu mogło to jeździć do góry. Nie, nie mogło.
Szyb kopuły, szyb kopuły, tu jest szyb.
Z tym szybem wykonano stanowisko obserwacyjno-bojowe.
Czyli tu jest zaślepienie miejsca, gdzie miała być kopuła. Niedostarczona z powodu, tak, niedostarczona przed wojną.
Kopuła z armatą.
Czy tu stała armata?
Czyli miały być u góry 37 mm.
Tam na górze miało być.
Ona by troszeczkę pewnie inaczej wyglądała.
Tak.
Tam oczywiście morze szumi. A tam jest kolejny.
Nie, nie, nic nie widać. No i się leży boję. Woda zasypany jest.
Dobra, tu idźcie. W telefonach macie latarki. Pod nogi, żeby patrzeć chociaż.
A mi nie chce się wyciągać z plecaka. Ty masz ten, bliżej to weź. Wyciągnij z tej nerki. I poświecimy tutaj, zobaczymy. No, masz.
Mam, zaraz.
Gdzie była kopuła?
Zaraz mam.
Tu poświeć, co tu jest. Tu mogła być kopuła, Andrzej. Ale poświeć tu. Dawaj. Może tu była, ale trzeba za latarką tutaj. Andrzej, tu są dwa pomieszczenia.
No, tu jest też kilka.
Bydlak.
Ale coś tu tako ropo czuć, nie?
No jest takie coś.
Tutaj jest i tu jest pomieszczenie. Być może tu kopuła była.
Czekaj, czekaj, wejdę.
Niech uważa.
Bo ja tak na helu trzasnąłem się w głowę.
Mam głowę.
Tak, tu jest kopuła.
Idź zobacz, jak ona jest.
Co to pisze? Z 38 roku.
Idź zobacz tę kopułę. Chwila. Idź, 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 idź.
Chodź.
Ja nie wejdę, tylko uważaj na...
On cały praktycznie jest odsłonięty.
No ale zobacz, nic nie pęka, nic.
No.
Przecznik tego nie jest.
Nie, to nie jest. No niby jest, tak. Zresztą no nieraz na skarpach. To jest jego ława. To jest jego ława. Tak.
Tak.